A nie, to jest bliżej, to okej.
Warzywne.
Tak, tak. Gdziekolwiek coś, kawał ziemi, to musi to rosnąć. To lokalnie te kobiety coś tam sadzą zawsze. A oczywiście wolałbym z tego nie jeść, bo tu kurz, brudno, ale rośnie. Właśnie, pójdziemy dalej. Zobaczcie, to jest ulica normalnie fabryczna ulica. Brud. Oni tu sadzą i jedzą z tego. No tutaj już duże ziele przy kopie piasku. Tu mamy szczypiorek. Tu jakaś tam znowu posadzone. Przed chwilą chyba niedawno posadzone. Widzę, podlewają. A tu słup telegraficzny. Mamy znowu następne, mamy sałaty. Tu jakaś kapusta już jest do zebrania. Następne sałaty. To też tam sałaty dalsze. Na ulicy normalnie. No, z tego ogródka to już wolałbym już nic nie jeść. Zresztą, w... Zresztą to jest w Chinach. Nie jedzą warzyw
Na surowo.
surowo. Widząc to, to jest nic dziwnego, bo gdybym zjadł to surowe, to wiadomo, od razu chorob, choróbstwo mnie zabiera się. Wszystko tu się zielone, zielone, to się parzy, gotuje. O, nic dziwnego, coś takiego zjeść, to wolałbym. To trzeba już gotować. Tutaj by pewnie chcieli wyrwać słupy telegraficzne, żeby zrobić warzywko. Mamy następny zadbany ogródek. Jak to, co to jest? Jakieś ziele, kto tam wie, ale jakieś ziele. Jakieś ziele. To, to już będzie ostatni ogródek. Jakiś samochód tu stoi, tu coś tam rośnie, a z tyłu za samochodem też to rośnie. Nie, to z tyłu, zobaczcie, tam jest daleko.
Tam jest takie zieleniny też. Dobra, mamy wystarczająco zieleniny na dzisiaj.